Jezus mówił: do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki podniebne zagnieździły się na jego gałęziach. I mówił dalej: z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż wszystko się zakwasiło. Moi kochani, w tych porównaniach, które tutaj Pan Jezus mówi odnośnie Królestwa Bożego, możemy prześledzić pewien proces. Mianowicie w pierwszym ziarnko gorczycy, czyli bardzo malutkie nasienie, wyrasta i staje się wielkim drzewem. Widzimy proces wzrostu aż do bardzo wielkich rozmiarów. A w drugim widzimy, że ten zaczyn rozwija się i zakwasza całe ciasto. Jeżeli Królestwo Boże jest podobne do takich procesów, to jak myślicie, na jakim etapie obecnie jesteśmy? Czy obecnie Królestwo Boże jest jeszcze malutkim ziarenkiem, malutkim zaczynem, czy też jest już czymś wielkim? W pierwszym porównaniu należałoby zapytać, czy już ptaki podniebne zagnieździły się w gałęziach Królestwa Bożego, a w drugim, czy już rzeczywiście mąka cała jest zakwaszona? No nie, w drugim wypadku na pewno byśmy powiedzieli, że Królestwo Boże jeszcze całego świata nie obejmuje. Skoro nie obejmuje całego świata, to znaczy, że jest w procesie wzrostu. A więc cokolwiek widzimy i nam jeszcze nie pasuje na tym świecie, wydaje nam się, że nie pasuje do Królestwa Bożego, to wszystko są przejściowe rzeczy. Zaczyn, który Pan Jezus przez swoje życie, śmierć i zmartwychwstanie włożył w ludzkość, na pewno osiągnie owoc. Na pewno przyniesie obfite gałęzie i ptaki podniebne zagnieżdżą się w gałęziach Królestwa Bożego. I na pewno cała mąka się zakwasi. Dlatego z ufnością patrzymy w przyszłość i dbamy, ażeby ten wzrost i ten kwas Boży przeniknął całkowicie nasze życie, abyśmy my byli w pełni świadkami Królestwa Bożego. Panie Jezu, zalewaj nas wodą Ducha Świętego, abyśmy wzrastali w Tobie i przynosili obfity owoc. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.